W tym filmie, widzowie, zmierzyłem się na nowym trybie na moim serwerze szefy.pl, czyli duel z drugim właścicielem C-Potworkiem. No i powiem wam, że z tego może wyjść jakaś większa drama. Ale o co chodzi, oglądajcie obowiązkowo do końca. W tym filmie losuję najlepszą rangę na któryś z trybów, na którym chcecie. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba, w komentarzu napiszecie swój nick z gry, no i tryb, na który chcecie dostać tą rangę. A ja nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Witam was serdecznie, widzowie, jestem tutaj z C-Potworasem.
Siemano, witam bardzo serdecznie.
Mordeczko, jako iż my w ogóle mamy w planach odpalenie Box PvP i widzowie, teraz to oficjalnie jeszcze mówię, co było gadane na streamkach, będzie wojna dwóch klanów, będzie klan KaMPERRa i klan C-Potworka, będziemy tutaj mocno walczyć na nowej edycji boxa, no to trzeba się zmierzyć, kto jest takim lepszym liderem i pomyślałem, że sobie zaczniemy na duelsach, jako iż ja jestem gospodarzem, pozwolę ci wybrać pierwszy tryb z duelsików, na który chciałbyś się zmierzyć, C-Potworek.
Stary, sumo.
Sumo?
Mhm.
No to ja tutaj skromnie nie powiem, ale mam przewagę, więc jak najbardziej możemy sumo. Zapraszam, zapraszam, dołączaj do kolejki na sumo, a nie powiem.
Czemu masz przewagę? O kurde, no dobra.
<laughs> Dobra.
Ej, dobra, teraz sobie trochę mnie zaskoczyłeś. Dlaczego masz przewagę?
Czekaj, kurde, chłopie, dźwięk włączałem, czekaj jeszcze raz.
<laughs> Ej, proszę tego nie wycinać.
Dobra, sumo, teraz. Kurde, fajne jest to sumo.
No, giga fajne.
Dobra, let's go.
<laughs>
Ej, bo ja mam, to jest zależne od pingu, chłopie, ty nie masz żadnego knoka, nie? A co to jest w ogóle, jakieś skillowe miałoby być? A nie, jakieś sumo, będziemy się zrzucać głupio.
No, no jak skillowe? A! Boże.
Ale to było słodkie A. Mów mi więcej tego.
<laughs> Ja jak gadam, to nie mogę się skupić.
Dobra, nara, lecisz, lecisz, lecisz.
Ej, to jest niesamowite. Ja jeszcze nie przegrałem ani razu na sumo i kurde, teraz przegram pewnie, przez to, że nie mogę się skupić i jak gadam.
To...
A ciekaw jestem, co ty masz niby, że jest lepsze jakieś.
No... No nie powiem ci, no chłopie, chodzi o to, że jestem większy, nie?
A! O Jezu, no dobra.
<laughs>
Wiesz, ile trwała najdłuższa walka sumo u nas na serwerze?
No.
Ponad 10 minut.
Ja pierdzielę, no to tyle czasu nie mamy, no bo co to w ogóle jest?
<chuckles>
Moim zdaniem, jakoś wiesz, po minucie, jak to tyle będzie trwało, powinieneś dostać jakiegoś knockbacka 1 czy coś i się zrzucać na jakieś kpałki.
No
Chociaż kurde, nie, jestem już blisko i wymianka szybka miejsca.
What? <laughs> No nie. Oj, oj, gdzie ty?
Ale masz fajne kosmetyki z Federa, kurde, ty chyba jesteś bogaty.
No, dzięki, dzięki, ty też widzę, że masz. No nie no, kurde, pamiętam twoją reakcję w sumie, jak te kosmetyki włączałeś.
Ja pierdzielę.
No nie mogę, nie, nie, nie. <chuckles> No, no taką, była taka cute reakcja.
W sensie jaką? A, no tak, no tak, no tak.
<laughs> To było spełnienie marzeń dziecięcych.
Dobra.
No nie no.
Jezu, półtorej minuty walczymy na jakiś sumo i tu końca nie widać. No już byłeś tak blisko i nagle ty mnie odknokujesz, ja się tutaj zamieniam miejscem z tobą. Szybka strefa, kurde. I co? I powrót.
No, bez kitu. Nie no, a jestem ciekaw, czy może mogą widzowie napisać w sumie, ile trwają ich walki na sumo, bo to jest strasznie długie, w sensie tak się nie wydaje, wiesz, niby sumo, wiesz, bez żadnych itemów, tylko się musisz zepchnąć, a to kurde naprawdę nie jest wcale proste.
No, w sumie.
Jeszcze kiedyś, wiesz, na 1.8 jak było sumo, to no tam, wiesz, włączałeś makro, wystarczyło wystrefować i tyle, nie? A tutaj jednak jak masz ten cooldown, to jest o wiele cięższe, nie?
No ale ten cooldown jest od tego, żeby był jakby kryt czy coś, a jak spamisz, to w sumie nie będziesz wylatywał i tak dalej, czy...
Nie, no nie, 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 w ogóle nie będziesz ten.
Aha, to ciekawe. Nie no, tragiczny. Ze wszystkich trybów, jakie mogliśmy wybrać, żeby zmierzyć się w pojedynku, wybrałeś gościu sumo.
<laughs>
Co to jest?
A no słuchaj, <laughs> Co ci powiem, nie? Ej, no nie, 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 ej, dobra, dobra.
O, ale to siadło! Jezu!
Kurde! Ej, nie, dobrze zrobiłeś, ciul, no.
<laughs> O, udało się.
Ajajaj, rozproszenie, rozproszenie.
To jeśli ty wybierałeś sumo, to ja cię zapraszam może na... No tak klasycznie, na normalka, nie? Normal 1 na 1.
Okej.
Tak wiesz, żebyśmy przetestowali sobie wszyściuteńko ładnie.
No dobra.
Ja mam takie pytanko do ciebie, bo był zarzut od strony graczy, że mapy są z internetu.
Normal. No.
Po prostu czy nam się aż tak nie powodzi, że mamy mapy z internetu, czy po prostu to jest specjalnie?
A to zależy, co chciałbyś usłyszeć. <laughs> Nie no, ogólnie...
Jedno i drugie, jedno i drugie, widzowie.
Czy się powodzi? No zawsze mogło być lepiej, tak? Kurde! Ej, ty coś ćwiczyłeś?
O, ale to siedzi, chłopie!
Coś ćwiczyłeś?
Ta, ćwiczyłem. Cały dzień grałem tylko po to, żeby właśnie cię rozwalić na filmie.
No stary!
Nie no.
Ej, ładnie!
Chłopie, 5 serc, 5 serc.
Nie no, ale kurde, wracając, czy mamy mapy? Nie no, generalnie u nas, nasz tryb Duels jest w pełni kupionym trybem. Także te mapy były po prostu zakupione od gościa, który ten tryb miał u siebie kiedyś.
Ukradliśmy, widzowie, po prostu. Wybieraj trzeci tryb. Chyba, wiesz co, będziemy musieli zagrać więcej niż 3 arenki, bo za szybko to idzie.
Dobra, dawaj aksy.
Aksy?
Mhm, no, sikierka.
O kurde. Ej, to jest ciekawe w sumie.
No dobra.
Siekierka.
No, o, widzę, że mamy podobnego cela.
No mamy, mamy. Kto pierwszy kogo strzeli? Oj, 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 bratku, bratku.
Oj, oj, oj.
Dobra, szybkie skupienie. A co to jest za taktyka, chłopie, że ty z siekiery bijesz?
No przecież to jest aks tryb.
No ale dają też miecz, nie?
No ale to przecież, no na tym to polega, nie?
No i chłopie.
Aj, dwa HP, nie, dobra, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
<laughs>
Ej, to było fartowne strasznie.
Ej, ale to jest porąbane, bo naprawdę, ja się biłem cały czas z miecza, to się nie opłaca nawet tym mieczem bić na tym trybie, nie?
Nie, nie, no masz tą kuszę i ten, i sikierką nawalasz, nie?
To może jakaś paraolimpiada teraz? Crystal Diax, wariacie?
Nie, o Jezu, wiedziałem, że to powiesz, wiedziałem, że to powiesz. Nie, to jest rzecz, której totalnie nie rozumiem w tym nowym Minecrafcie, nie? To jest rzecz, której naprawdę nie zrozumiem chyba, nie?
No, powiem tak, ja też nie rozumiem, a niektóre osoby, co umią Crystal PvP, to dla mnie to jest jakby wiesz, najładniejsza klepa, w sensie taka, że aż chcesz się to oglądać, nie? Jak ktoś tak umie ładnie to robić.
Znaczy wiesz, jak ktoś to robi umiejętnie, no to
Tak, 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 no u nas to oczy bolą. Ole zagranie! Ce potworek!
<laughs> Nie no, <laughs> ostatnio coś tam, coś ten teges, nie przysmażyłem. Dobra, żartowałem.
Co ty, kurde, chłopie, się wkopujesz? Wyłaź stamtąd!
<laughs> Nie, muszę zjeść refila, człowieku, to jestem dwie...
Ja pierdzielę. Bo ja wiem, że najważniejsze są te anchory.
Nie chcę przegrać, tak?
Co?
No, nie chcę przegrać, tak? Ja muszę tutaj, wiesz, taktykę. Gdzie jesteś?
To no, taką taktykę zrobiłeś, że nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, wariacie.
Tak?
No.
To chyba dobrze.
Jezu.
Nie.
My chyba nie powinniśmy tego rozkopywać w ogóle. Tak mi się wydaje, że tak nie działa.
Czemu?
Gdzie ty jesteś? Oj, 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 oj! Ten, jakie kombo zawalił człowieku!
O, nice. A gdzie ty jesteś?
Nie, to jest najgorsze. Chłopie, mi to aż wstyd wstawiać filmik, bo to jest tak tragiczne, nie? Jak my gramy na tym trybie.
<laughs> Nie, no jesteśmy kozakami. Nie no, widzu, napisz, że jesteśmy super.
Nie, no ale w tym wieku chyba możemy, nie?
Nie no stary, jakby jak my zaczynaliśmy, to ludzie nie wiedzieli, co to w ogóle są anchory. Jakby kiedyś czegoś takiego nie było. Kiedyś, panie, kiedyś to czegoś takiego nie było, nie było. A teraz?
Podszedł, poszedł, poszedł totem! Ale się wybronił, wybronił się, kolega.
Nie, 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 nie. Nie, no kurde. Ej, dobra, nie jestem ciekaw, czy ktoś z nas serio tutaj jest dodanie.
No, ale i tak się ładnie trzymasz, nie?
A! Boże!
<laughs>
Nie, no dobra, wykorzystałeś ten moment zawahania.
A czemu ty rzucałeś jakieś potki w ogóle na expa? Co to miało?
No bo mi się set zpsuł cały.
Aha, że tam jest mending i mendingiem sobie chcesz tak naprawiać?
Tak. No, no, no.
No dobra, czaję.
No, mi się set psuł.
Dobra. Czyli zagraliśmy 3 czy 4 już?
Dobra.
To dawaj piąty, ty wybieraj.
Okej, no to weźmy może... No dobra, niech będzie może, nie wiem, Netherite, nie?
Netherite? No dobra.
No ta, z totemem.
Uuu.
O Jezu, nie no, to coś czuję, że to też będzie niezła padaka.
No, też tak czuję.
Oj, oj, oj. Nie no, ty jesteś ten, co na lifestyle'u dłużej gra. Ja to kurno. Jeszcze na speedzie, Jezu!
Nie, ten speed jest tragiczny, nie? Ten speed przez tego...
Nie, no się nie da trafić. Ja zdejmować to?
Nie da się, nie da się.
Nie no, szczerze.
<laughs>
To jest taka padaka.
Nie, jaki wstyd, Jezu!
<laughs>
Jeszcze możemy się wycofać, możemy nagrać odcinek z Tower PvP czy coś.
O, kręcisz się w kółko. <laughs>
Ole wybronił, ja pierdzielę.
Nie no. A! Feather settings! O Jezu! Dobra, jednak żyję.
Co ty masz, jakieś kurde better coś, jakieś cheaty?
Nie, po prostu <laughs> kliknąłem na klawiaturze.
Dobra, oddajesz. 3, 2. O nie! Teraz pyk, pyk, pyk. Ja mam full HP jak coś, nie?
Jak ty to zrobiłeś?
No i zatem koksa, a ty nie jadłeś?
No też jadłem, ale...
Powiem tak, widzowie, kto się zastanawia, do którego klanu dołączyć na Box PvP, to wiecie chyba, nie?
Nie, no powiem tak, nie. Dlatego jest ten tryb, tak? Żebym ja ćwiczył, tak?
Jakby ja nie chcę nic mówić, ale tutaj...
Ej, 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 ale słuchaj, ale nie no. Ja powiem tak, ja uważam, że nie można tak na to patrzeć. Ja nigdy nie byłem jakimś kozakiem. Znaczy na 1.8 wydaje mi się, że szło mi lepiej, tak swoją drogą, bo te nowe wersje to jest naprawdę...
Nowa wersja ma już 12 lat.
Ja jestem pełen podziwu dla ludzi, którzy to ogarniają. No tak, ale jestem pełen podziwu dla ludzi, którzy ogarniają to jakby nowe PvP i potrafią jakby robić te niesamowite rzeczy, na przykład z tymi krystalami, co gadaliśmy. To jest stary niebywałe.
Mhm. To dawaj boxing teraz. Boxinga nie graliśmy.
O Jezu, no dobra.
Grałeś kiedyś boxing w ogóle? Tutaj z widzem, czy coś na jakimś live'iku?
Który to jest boxing?
To pierwsze.
A, Boże, ja kliknąłem w Minecraft tryb. <laughs> Już z tego wszystkiego. <laughs> Widz mi pisze na MSG, uda ci się w końcu. <laughs> Dzięki, mordeczko, shoutout dla ciebie.
<laughs>
Ej, wiem, co to jest, to jest takie to z tym hitaniem, nie?
Tak, jakby nie dajesz damage'u, tylko musisz zadać, kto pierwszy zada 50 hitów przeciwnika, nie? Musisz jakby wystrefować sobie.
No to spoko.
No i tutaj jest dominacja twoja, ja pierdzielę.
Nie, no to wiesz.
Nie, no, że w boxing przegram? Dobra, tutaj pyk, pyk, pyk.
Nie no. O! Ej, ty, limit mi się włączył.
No to chłopie, nie możesz tak spamić, musisz tak, wiesz, na wyczucie. No to na tym właśnie polega na boxingu, że nie możesz spamić.
Ty się ruszasz, ty masz smooth ruchy.
Ja pierdzielę. Nie no, C-potworek, co to było?
Ja nie mogę cię trafić, ty! No bo ty robisz kiwkę, Ronaldinho Gaucho jakiś. No nie mogę, ty robisz kiwkę, człowieku, ja nie mogę cię trafić.
Nie no.
A bardzo mi przeszkadzają te twoje kosmetyki.
Chłopie, ty tą rangę właściciela to ty chyba... O, ten bez kosmetyków się odezwał, nie?
Ile było? Kurde, nawet nie spojrzałem, ile było.
38 do 50.
Bo strefę mu musisz założyć. Dzięki bardzo, Parabol. Pozdrawiam cię bardzo gorąco za protipa. <laughs> Dziękuję.
Jeszcze masz porady od widzów i tak przegrywasz?
Niebywały protip. Dawaj na tryb ten Majster, dawaj.
Minestar?
No.
Kurde.
Gwiazdka neterowa.
O mój Boże, dobra, no to nieźle.
No tak wiesz, tematycznie do boksa, nie?
No, ale Minestar, ciekawe, ciekawe. To ty jesteś dobry w totemy?
Nie, nie jestem.
No właśnie.
Właśnie w tym problem, nie?
<laughs> No to co ty za tryb wybrałeś, gościu? <laughs>
No nie wiem właśnie. Nie wiedziałem, co wybrać. No a czemu ty musisz tak bić, no? Ej, dobra, ty coś masz na pewno, jakieś cheaty.
Ta, mam, pewnie. Odcinek to jest, cheatuję na Duels, ale C-potworek o tym nie wie. Przechytrzyłeś mnie po 12 minutach gry.
Nie no, a dlaczego? A dlaczego tak jakby... Nie no, to jest niemożliwe. Naprawdę, coś tam umiesz, jakby... Ja patrzę po streamach, to ty zawsze, zawsze dedasz albo coś ci się nie udaje, a tutaj nagle wiesz, o, tu nagle jestem urabura, szefuncio, fifarifa. No i nagle mu wszystko wychodzi.
Pewnie, pewnie, pewnie.
Nie no, ale z Nemosa byś nie wyszedł, nie?
Co by tutaj jeszcze było? Jakby, nie wiem czemu jeszcze nie mamy w ogóle trybu tego, Nemos, ale jak będzie, to kurde specjalnego shorta nagrywamy z 1 na 1 na Nemosy, nie? To ja bym chciał zobaczyć ciebie, jak ty chłopie, jak ty nigdy w Nemosie nie byłeś.
Nie no, stary mi się Nemos tylko z rybką kojarzy.
No i tak może być. Dobra, dawaj.
Nie no, znowu dostałem wiadomość, kiedyś ci się uda, Parabol, ogarnij się już.
UHC, UHC, UHC.
Jezus Maria, nie.
O Boże.
Dobrze, <laughs> dobry komentarz do tego, co tu widzę. Nie no, UHC, nie wiem, jakby szczerze, może z 2 razy grałem UHC, nie, w życiu.
Jakby ja uważam, że UHC jest fajnym trybem, tylko on nie ma przyszłości jakby w Minecrafcie, bo Minecraft jest grą, gdzie za łatwo wgrać cheaty, czy coś takiego, nie?
Nawet na 1.8. Mhm.
I wiesz, jak arenka na UHC trwa na przykład 30 minut i grasz ją i gościu ci na cheatach ją psuje, no to ci się odechciewa tak naprawdę, nie?
No. Ej, co jest? Nie miałem tarczy?
No nie miałeś, bo ci ją zbiłem, mordeczko.
A, kiedy?
Jedno HP, nie? Ej, nie trafiłem tą strzałą, ja byłem taki ho, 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 se strzelę i elo. Dobra, to też sobie zjem na spokojnie.
Dobra.
Ogólnie wiesz, survival games i to wszystko fajne, no ale właśnie ludzie nie potrafią grać, no bo cheatują i no i to jest ten minus, nie? Ten, Boże, jaka pajęczyna!
<laughs> Mów mi Spider-Man. <laughs>
O, lololo!
Ej, sam się zaskoczyłem, chciałem postawić szczerze pajęczynkę. <laughs> Ło! Jaki skok wiary!
Dobra, ty sobie bądź w tym kobłebiku. Ile ty masz? Ej, nie wiem, nie mogę naciągnąć, jakby jest enchant na to, że kusza jest szybciej się naciąga, czy coś takiego?
Chyba tak, tak mi się wydaje, mi na pewno coś takiego jest, nie?
No właśnie, bo kurde, zawsze chyba jak gram na lifestyle'u jest kusza, no to ona się szybciej naciąga, a tutaj właśnie nie mogę ogarnąć tej jakby prędkości tego.
O, nie wiem, czy piercing jest od tego? Nie wiem, nie pamiętam.
Aha.
Coś na pewno jest od takiego.
A piercing to nie jest coś z kolczykami?
A, to może. <laughs> A, dobra. Nie.
<laughs>
To było głupie. O, nie, nie tu postawiłem! O Boże, problemy.
Boże.
Ej, wiesz, że jak przytrzymasz prawy i masz tarczę i chcesz zjeść jabłko, to ci najpierw użyje tarczy, potem zje jabłko?
Nie wiem, ale teraz już wiem. Dzięki, że to powiedziałeś, zapiszemy to.
Dziwne.
No to jeszcze taką ostatnią, Igor, możemy sobie zagrać, nie?
Ej, bardzo dziwne to było.
Już tak do kompletu, bo no fajnie byłoby, jakbyś coś wygrał, nie dzisiaj.
Nie no, człowieku, nie. Jezu, już strzelanie na pusto mnie.
<laughs>
<laughs> Nie no, taka dominacja. Nie wiem.
Dobra, no debuff.
Co to jest? O Boże, pot.
Potka.
O Jezu, o Boże.
No to już taki komplet, po prostu wszystkiego, co mogliśmy wypróbować, nie?
Dobra, w następnym odcinku budujemy. Budujemy w Minecraft. Kto zbuduje ładniejszą budowlę?
Jak się nazywa ten tryb, gdzie tak budujesz na czas? Jakiś speed building? To jest...
Build Battle.
A.
Chyba.
Dobra. Uuu, dobre! Umie. Potkę.
Nie no, a to się nie rzuca do góry, żeby ona dawała na więcej ten, czy?
Nie, chyba tak to nie działa.
A, okej.
O, dobra, na spokojnie. Nie no, tu w niektórych momentach jest taka cisza, bo człowiek skupi się na maksa.
No, daj spokój właśnie, nie?
Aha. No.
Jak ja gadam, to nigdy mi nie wychodzi w Minecrafcie.
Dobra.
Oj, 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 oj. Karamba, karamba, problemy! No i się znowu ruszasz, człowieku! Jakieś kiwki robisz chore.
Oj, oj. Ej, było najbliżej, nie? Chyba jedno serce miałem, żeby cię nie skłamać.
Ja półtora?
O.
<laughs>
A ty masz tego? Grasz na Player Healthie indykatorze, czy nie?
Nie, nie widzę serduszek.
No.
Oj.
Dobra, pyk, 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 uuu. Pyk, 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 pyk.
Nie, nie.
Uuu. No, to jest chyba prawie, że jedna z dłuższych po sumo, mi się wydaje.
O!
Pyk, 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 dobra, mamy to.
Fuck! A, i perłę chciałem rzucić. Nie, no dobrze. Nie, no jesteś lepszy w PvP, to ci muszę przyznać. Ale musimy zrobić odcinek z budowania, nie?
Dobrze, dobrze. To akurat jak będzie jakiś nowy trybik na szefa, gdzie będzie głównie budowanie, no to tam będziemy mogli się zmierzyć. A no z tego co wiem, to będzie taki, nie?
No, nie no, powiem ogólnie tak, no jestem ciekaw, jakbyś sobie poradził w Nemosie ze mną. Myślę, że nie miałbyś szans, ale nie przekonamy się o tym, póki nie będzie zestawu Nemos, także powiem tak, no.
Subskrybujcie.